No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. Dzisiaj jesteśmy w firmie EcoFactor, która razem z nami podjęła inicjatywę otworzenia Centrum Napraw Silników i Baterii do samochodów elektrycznych, co zresztą jak widzicie tutaj się odbywa. Tutaj leży właśnie na stole silnik do Tesla Model Y tylny, który się skończył. Dodatkowo tutaj mamy <clears throat> obudowę baterii do Tesla Model S. Zaraz Wam pokażę, gdzie leżą moduły. Tutaj jak widzicie jest mnóstwo modułów do Tesla Model S wymontowanych. Jest całe oprzyrządowanie do balansowania poszczególnych modułów, do sprawdzania napięć, do programowania. Tam macie z kolei baterię z Tesla Model 3Y, która prawdopodobnie czeka na swoją naprawę. Moduły z Tesla Model 3Y są bardzo trudne do obsługi, bo mają po 100 V, a do tego są ogromne. Być może będę w stanie Wam zaraz też pokazać, jak wygląda taki moduł. Tutaj widzicie jeden moduł z Tesla Model 3Y. Zobaczcie, jakie to jest wielkie, a dodatkowo waży w okolicach 100 kg. Także jest to bardzo ciężka praca, żeby taki moduł wyciągnąć, a już nie wspomnę o jego zbalansowaniu. Tutaj widzicie częstą usterkę, nazijmy to w exploded view, czyli macie silnik duży do Tesla Model S, jakby rozebrany na poszczególne elementy. Tu jest wirnik. Musicie pamiętać o tym, że to jest silnik inwertorowy, czyli odwrócony, także wirnik ma taką formę, natomiast uzwojenie znajduje się na statorze, czyli tutaj. I bardzo często tutaj dochodzi do przebicia i po prostu silnik przestaje funkcjonować. Dodatkowo oczywiście wszystko to jest spowodowane tym, że do środka, do silnika dostaje się ciecz. Dosyć rzadszą usterką, powiedzmy, w silnikach w Tesla Model S jest awaria <clears throat> układu przeniesienia napędu, czyli mechaniczne uszkodzenie. To jest oczywiście najmniej kłopotliwa sprawa. No i kolejna usterka, do której dochodzi też poprzez problemy związane z chłodzeniem, czyli z dostawaniem się cieczy, to problemy z samym inwerterem. To jest właśnie inwerter tak przy okazji. Także macie tu silnik rozebrany na części. Bardzo duży problem jest ze statorami. Statory, nikt tego w Polsce nie przewija, bo po prostu w tej chwili taka usługa byłaby droższa niż kupienie takiego statora. Natomiast sama część staje się bardzo trudno dostępna. Powoli dochodzi do takiego momentu, że kupienie nowego silnika staje się czasami bardziej opłacalne niż remont. To taka specyficzna sytuacja. Tutaj macie kolejny silnik w częściach.
Także macie okazję, żeby sobie to wszystko zobaczyć od środka. Jak to wygląda w momencie, kiedy dostanie Wam się ciecz do wnętrza, do silnika i w najgorszym wypadku dojdzie do przebicia na statorze. Dobrze, jest ze mną Iwan, który jest kierownikiem tutaj placówki Ekofaktora w Chorzowie. Ja też chciałem jakby troszeczkę poproszę Iwana, żeby powiedział więcej na temat firmy, bo Ekofaktor to nie tylko warsztaty, ale też bardzo ciekawy inny koncept. Natomiast przede wszystkim chciałbym, Iwan, Cię poprosić, jak mógłbyś powiedzieć, co Ty tu robisz tak naprawdę wspólnie z nami, jeżeli chodzi o naprawę samochodów.
No, z początku firma Ekofaktor, jej początek był gdzieś 2016 rok i to byli projekty samochodów ze spalinikowych zrobić elektryczny samochód.
Konwersję.
Konwersję, tak. A potem początek produkcji ładowarek. My produkujemy ładowarki do samochodów elektrycznych jak małej AC, tak i duży DC, od 50 do 320 kW. W Ukrainie mamy 990 ładowarek w sieci. My jesteśmy jeszcze operatorem.
To ja może tutaj też trochę uzupełnię. Firma Ekofaktor jest największym w tej chwili, czy drugim co do wielkości operatorem ładowarki?
Na ten moment po większości stacji druga w Ukrainie.
Tak. Drugim co do wielkości operatorem sieci ładowania samochodów elektrycznych na Ukrainie, a dodatkowo z tego co wiem macie też chyba jakieś ładowarki w innych krajach.
W innych krajach mamy w Austrii, mamy w Brytanii i nowe ładowarki, nasz partner na Palma de Mallorca.
Palma de Mallorca, czyli Hiszpania.
Tak. I na ten moment drugie miejsce w Ukrainie mamy, ale myślę, że następny rok my będziemy numer jeden w Ukrainie, bo dużo będą tych, jak to się powiedzieć, hubów. Nie jedna ładowarka będzie stoić tam 4, 6 i tak dalej, od 120 kW do 320. Serwis otwarty był w Ukrainie w 2017 roku. Mamy duży warsztat w Ukrainie w Odessie. I z 2022 roku otworzyliśmy tutaj w Chorzowie warsztat. Naprawiamy baterie do samochodów elektrycznych Tesla i silniki duże, jakie stoją w Model S, Model X Performance, a również Model S, jakie mają tylko jeden silnik.
Tak jak Iwan wspomniał, oni się tutaj głównie koncentrują na bateriach i silnikach, co jest jakby podstawą naszej współpracy. Także tak jak też napomknąłem w naszej publikacji na Facebooku, od jakiegoś czasu wszystkie zdiagnozowane albo większość zdiagnozowanych przypadków bateryjnych w naszej sieci trafia i będzie trafiało do firmy Ekofaktor, gdzie wspólnymi siłami, a tak naprawdę na podstawie ich możliwości technicznych te baterie i silniki będą naprawiane. Z tego względu, że jak wiecie, w większości naszych warsztatów nie mamy technicznych możliwości i nie mamy miejsca, żeby to robić. Tak jak widzieliście zresztą na filmach naszych z EV Repair, jedna naprawa baterii tak naprawdę unieruchamia połowę warsztatu na 2-3 tygodnie. Tutaj panowie mają doskonałe warunki na to, żeby te baterie i silniki naprawiać. Mają trzy podnośniki ustawione nie w amfiladzie, ale w taki oto sposób. Mają wózki, które dzięki nim my też w tej chwili używamy.
No i mają sporo miejsca, żeby te baterie składować w sposób bezpieczny, co jest bardzo ważne, bo baterii nie można składować jedna na drugiej, nie można tego robić w sposób, nazwijmy to randomowy, tylko baterie muszą być schowane w odpowiedni sposób. Dodatkowo, jakbyś mogła pokazać z tyłu, niektóre samochody przebywają w tak zwanej strefie kwarantanny, czyli są oddalone od głównego miejsca, gdzie się samochody naprawia i oczekują jakby już na odbiór od klienta. Czyli po naprawie samochodu samochód nadal jeszcze spoczywa w kwarantannie przez około tydzień czasu, zanim zostanie odebrany. Z kolei z drugiej strony tam znajdują się samochody, które są jeszcze nieprzyjęte, które też są na kwarantannie, w szczególności jeżeli są wykryte w nich przypadki związane na przykład właśnie z wysokim napięciem, z problemami z izolacją i tak dalej. Taki samochód musi przebywać minimum 24 godziny w kwarantannie i panowie się bardzo jakby restrykcyjnie do tych zasad stosują. I will switch to English shortly. So right now I'm speaking to the main engineer of Eurofactor. It's Max. We know each other for many years. Hi, Max. So Max is responsible for all the magic that's happening here. He is well known and he is working with Teslas for many ages. Max, how long you are working with Teslas?
About 5 years.
5 years. And you started in your city, which was Odessa.
Odessa.
So Max was initially you were repairing TV sets, as far as I remember. This was your first job.
I was main engineer in telecompany.
Ah, telecom.
Telecompany, yes. TV, television.
TV company. Okay, so Max was dealing with TVs, and then he smoothly went into the Teslas. Our first experience was when Max was helping me to repair Tesla of one of our customers, which has some DC to DC issue, and I made a mistake and I make some short on, it was
No, DC-DC converter.
this is DC converter, but I make short on interlock.
Interlock.
And I didn't know about it, and Max found it within 15 minutes. So that shows how to say, level of expertise that Max already have, because he has huge experience. And I think if I will wake him up like 5 a.m., he can immediately tell me what is the block diagram of whatever module of Tesla. So huge experience. Thank you very much, Max.
Thank you.
It's nice to have you together with us.
Tak jak widzieliście na naszym materiale, rozwijamy się nie tylko w sensie geograficznym, ale również merytorycznym, przez co rozumiem, że zwiększamy nasze możliwości napraw, a w tym wypadku mam na myśli silniki i baterie do samochodów elektrycznych, oczywiście głównie do Tesli. Także dziękuję jeszcze raz firmie EcoFactor za dołączenie do naszej grupy i wspólne podjęcie inicjatywy w zakresie silników i baterii. Wam bardzo dziękuję za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i serdecznie Was zapraszam do wspierania naszego kanału. Trzymajcie się, na razie.